Kino otwarte na sztukę, kolejne wydanie i mamy dzisiaj absolutnie świetnego gościa. Z nami jest Lech Majewski. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór, kłaniam się.
Miałam szansę i przyjemność zatopienia się w, w tym seansie Młyn i krzyż podczas festiwalu Nowe Horyzonty. I muszę powiedzieć od razu, że są takie filmy, w których się zakochujemy, potem mija jedenaście lat i się boimy czasem obejrzeć je na nowo. I y, z taką radością donoszę, że nic się nie zmieniło, nie, nie, nie zestarzało, a to jest naprawdę fenomen, bo ten film przecież jest na dobrą sprawę jakimś eksperymentem.
No, bardzo dziękuję za dobre <laughs> słowa, ale nie jest trudno cokolwiek powiedzieć.
<laughs>
No. Ja nie oglądam swoich filmów powtórnie. One mnie zawstydzają, <laughs> trudno powiedzieć jak to, ale takie dziwne uczucie mam.
Aha.
Być może dlatego też nie jestem aktorem, mimo że robię mnóstwo różnych rzeczy, ale nie decyduję się, a jedyne doświadczenie, znaczy dwa doświadczenia aktorskie, jakie miałem, to bardzo mnie paraliżowały, bo wystąpiłem w filmie Davida Mameta House of Games.
Mhm. Mhm.
Ja tam zagrałem malutką rulkę, ale byłem wystarczająco sparaliżowany.
<laughs>
No i w Batmanie było łatwiej, bo pierwszym Batmanie, bo wystąpiłem jako gangster, więc miałem i kapelusz, i przyklejone różne rzeczy i tam
Hmm, schowany za charakteryzacją.
Nicholson mi podał rękę, ja się spaliłem, no więc to byłem jak gdyby nie, nie właściwie nierozpoznawalny. To mi było łatwiej, ale też mnie to wszystko krępowało. Nie to, że Nicholson, czy że duży film, tylko kamera mnie tak krępowała bardziej niż Nicholson. Trzeba się nauczyć jakiegoś tekstu. Ja bym się po prostu nie nauczył tego tekstu, bo ja po pierwszym zdaniu bym zapomniał. Marlon Brando tak właśnie ma, miał. On miał taki system grania, że mu pisali po fragmencie każdej kwestii na różnych kawałkach papieru i one były wszędzie umieszczane. Jak się teraz przyjrzy człowiek, jak on gra w Ojcu Chrzestnym gdzieś, to on na przykład otwiera szufladę, mówi: drogi George, a potem gdzieś patrzy tu i mówi: wydaje mi się, że już teraz chciałem ci powiedzieć, że bynajmniej tego nie rozwiążemy w ten sposób.
Mhm. Gładko można przejść do Michaela Gibsona, który też zachwycony pana Angelusem. On, zdaje się, pierwszy zauważył, że pan ma brueglowski sposób patrzenia i zaproponował panu.
On to napisał w recenzji, ale potraktował właśnie Angelus jako sztukę i właśnie stwierdził w tej recenzji, że mam brueglowski umysł i wsadził tą recenzję wyciętą z tego Herald Tribune w swoją książkę pod tytułem Młyn i krzyż. Ja Bruegla bardzo kochałem już dawniej, to znaczy jak jeździłem do Wenecji na każde wakacje, To jeździłem z Katowic pociągiem i to było tak, że jechałem nocą Katowice-Wiedeń, tam cały dzień miałem do obijania się, że tak powiem, i dopiero był nocny pociąg Wiedeń-Wenecja.
Mhm.
I zamiast obijać się po Wiedniu, to ja zawsze szedłem do Kunsthistorische Museum i tam, no ja mogę przed obrazami stać godzinami.
Mhm.
A Bruegel mnie szczególnie fascynował. Ja, ja przed tym Bruegelem mogłem stać i stać i stać i stać. I to jest sala dziesiąta Kunsthistorisches Museum i, i chyba Bruegel mnie zauważył, że tak stoję przed nim, bo po latach mi właśnie wysłał tą książkę. Myślę, że to Gibson mi wysłał, tylko Bruegel. Potem miałem różne takie sytuacje podczas kręcenia filmu czy pracy nad filmem, że tam musiałem domalować jakieś rzeczy czy coś, to dosłownie tak bym słyszał, że on mi mówił nie tu, tu.
Jest też pytanie, Jacek Mariusz Lemierz, ym, cytuję: dobry wieczór, a dlaczego Młyn i krzyż, a nie wieża Babel, która wisi w tej samej sali obok młynu?
Wieża Babel jest bardziej pesymistycznym tematem, tak generalnie rzecz biorąc.
Jeszcze bardziej.
Nie no, w Młynie i Krzyżu na końcu jest pewien pozytyw, to jest jakby, no różnie ludzie zresztą to interpretują, a dla mnie jest to jednak pewnego rodzaju pozytyw. Ciągle to jest ten sam temat, że życie zwycięża śmierć u Bruegla. Jest takie holenderskie przysłowie, że żadna śmierć nie zatrzyma pługa. To szczególnie widać w takim obrazie Bruegla pod tytułem Upadek Ikara. Gdyby nie tytuł, to pewno nikt by nie zauważył, bo na pierwszym planie właśnie jest oracz, który orze pole, na drugim planie jest pasterz, który pasie stado owiec, a na trzecim planie nad brzegiem zatoki jest wędkarz, który zarzucił wędkę i łowi ryby.
Mhm.
Dopiero w głębi tam widać, że do zatoki, nad którą wschodzi słońce, pływa tak, taka, taki galeon i u boku burty tego galeonu wystają właściwie dwie, dwie łydki. To jest właśnie Ikar, który wpadł, złamał kręgosłup już. No i Bruegel taką swoją mądrością mówi, patrzcie jak, jak dzieją się rzeczy ważne, a wręcz mityczne, tak jak upadek Ikara, czy upadek Chrystusa pod ciężarem krzyża, to my robimy inne rzeczy, my tego nie dostrzegamy. Bruegel bezustannie podejmuje temat, jak my nie widzimy tego, co jest najważniejsze.
Chciałam zapytać o te komputery, bo też z tej naszej rozmowy wtedy zapamiętałam, pan był tak na świeżo po tym, że ten wątek y, farm komputerowych, które tygodniami przetwarzały te efekty, które stworzyły trochę też ten film i jego charakter. To jest też naprawdę niesamowite, panie Lechu, że minęło jedenaście lat i nie, to się nie starzeje. To jest, to zostało super zrobione. jedenaście lat w technologii to jest przecież strasznie długi, strasznie długi czas. Um, I, i, I czy może pan powiedzieć, jak z dzisiejszej perspektywy patrzy, czy to był, był jakiś szalony pomysł um, wtedy na tamte czasy zrobić taki projekt, że wchodzenia w obraz?
No właśnie, podobno się ten film nie starzeje, tak też mówią niektórzy.
Wiedział pan wtedy, że to się uda?
Nie, nie, skąd? To w ogóle na początku to była tragedia, Matko święta.
No właśnie.
Ja miałem taki początkowy pomysł, że pozbieram grupę ludzi, bo oczywiście ubierzemy ich w kostiumy, tak jak oni widnieją u, u Bruegla. I my tych ludzi postawimy na podobnym pejzażu, rozmieścimy ich tak na obrazie i ja zrobię film taki eksperymentalny, że półtorej godziny będziemy w jednym ujęciu robić, jeżdżąc kamerą do poszczególnych grup i jakby słyszeć ich myśli. To był mój początkowy, jakiś taki bardzo początkowy zamysł. I zaczęło się od tego, że tak zacząłem się zastanawiać, no chyba wszyscy umrą z nudów, więc może zrobię taką, może zrobię taką próbę, więc dogadałem się tu z jednym z liceów i dwa autobusy dzieci pojechały.
Nie, brzmi super według mnie.
Wzięliśmy wszelkie możliwe kamery, obiektywy i poustawialiśmy te dzieci mniej więcej według Bruegla i zrobiliśmy różnego rodzaju obiektywami próby zdjęć. No i to potem jak ja to zobaczyłem, jak ja to zobaczyłem potem, no to już nie było filmu. To było po prostu tragedia kompletna, polegająca na tym, że przede wszystkim to wyglądał jak jakiś ohydny telewizyjny film, który udaje przeszłość. Jak robiliśmy szerokim obiektywem, to te pierwsze osoby to jeszcze jako tako były widoczne, ale ci z tyłu to równie dobrze można tam postawić, nie wiem, w ogóle niewidoczni. A ta góra była wielkości mojego małego palca, bo to szeroki obiektyw tak oddala przestrzeń. Natomiast jak zawężaliśmy obiektyw i dłuższy obiektyw, no to Ostrość była tylko na jednej płaszczyźnie, to czy tam jest góra z tyłu, czy supermarket, to była bez znaczenia. Zdaliśmy sobie sprawę z tego, że optyka, którą dysponujemy, taka tak zwana renesansowa, która istnieje w obiektywie kamery, gdzie te linie się rozchodzą i tak dalej, o dziwo nie pasuje do renesansowego obrazu.
Mhm.
W tym czasie jedna z osób pracowała nad zamalowaniem tak tła, żeby usunąć wszystkie osoby, które Bruegel namalował. Jak to poddaliśmy analizie takiej komputerowej, to okazało się, że ten Bruegel to tak renesansowy malarz, ale ta perspektywa była złożona na jego obrazie z siedmiu różnych perspektyw. Czyli on to zszył z różnych punktów widzenia. I potem pomyślałem, ja kiedyś uczyłem na Uniwersytecie Yale i bardzo ciekawy wykład był profesora neurologa, który zajmował się percepcją oka i mózgu. I on mówił coś takiego, że oko, podstawowa funkcja oka jest bycie policjantem naszym. Oko i spojrzenie jakby wychodzi przed nas, skanuje przestrzeń, czy jesteśmy w niej bezpieczni. Druga funkcja oka, gdzie jest moje miejsce w tej przestrzeni.
I will work like the spider I saw this morning, building its web. First, it finds an anchoring point. Here, the heart of my web.